Słyszę kroki. Kroki z zewnątrz. Jeszcze kroki w środku. Czy jesteś w stanie mnie oprowadzić po tym domu? Jeżeli tak, skrzyżuj różdżki. Dziękuję. Wyprostujesz? A czy chciałabyś znowu zobaczyć swoją rodzinę? Jeżeli tak, skrzyżuj różdżki. Uuu, to już zdecydowana odpowiedź. Czy jesteś w stanie dać mi jakiś znak, że tutaj jesteś? Jeżeli tak, daj różdżki w lewą stronę. Dziękuję, wyprostujesz? Czy zrobisz teraz jakiś hałas dla mnie, żebym wiedział, że faktycznie tutaj jesteś? Jeżeli tak, daj różdżki w prawą stronę. Okej, dziękuję. To zrób jakiś hałas.